Proszę Państwa, mam 20 minut podobno, tak. Zazwyczaj jak się występuje jako trzeci, to ci, którzy występują wcześniej, kradną czas, a ja jestem okradziony z tego czasu. Ale z dwojga złego lepiej być okradzionym chyba niż kraść. Ale oczywiście pewnie jak konstelacja na jakiejś kolejnej konferencji będzie taka, że będę pierwszy, no to ja wtedy będę tym, który będzie kradł czas. No tak to bywa. Proszę Państwa, może zacznę od... Wziąłem sobie telefon, żeby właśnie czas mierzyć. Zobaczcie Państwo, że przy moim nazwisku są dwie afiliacje. Przestrzennie od siebie mocno oddalone. Uniwersytet Warszawski i Stowarzyszenie Wspólnota Mazurska w Giżycku. Ale proszę Państwa, te dwie afiliacje tworzą mój region. To jest mój region. Jest tych punktów więcej w moim regionie, ale te dwa są w jakiś sposób kluczowe, jeśli spojrzymy na pewną obecność w społeczeństwie i sposób funkcjonowania. Uniwersytet Warszawski ma 200 lat ponad, Stowarzyszenie Wspólnota Mazurska ma 30 lat. No ale gdybyśmy odnieśli te proporcje do czasu trwania mojego życia, to Stowarzyszenie Wspólnota Mazurska jest relatywnie starsze, tak, z punktu widzenia funkcjonowania mnie jako osoby. Proszę Państwa, przyjechałem dzisiaj rano z Giżycka, Intercity Rybak, który łączy Białystok ze Szczecinem. Po drodze są właśnie też przejeżdża przez dawny zabór rosyjski, następnie wjeżdża do Prus Wschodnich i tak dalej, dojeżdża do Szczecina. Proszę Państwa, jak jadę, a bardzo lubię jeździć tą trasą, ponieważ pewnie Państwo, dla mnie to jest ważne z punktu widzenia mojej identyfikacji regionalnej, to wszystko mówię w kontekście wzajemnego dopasowania. Zaraz do tego przejdę. Jest o tyle istotne, że ja mam bardzo silnie obecną w sobie świadomość, że jadę właściwie w niewłaściwym kierunku, tak? Nie jadę do Olsztyna, tylko jadę do Königsberg. Prawda? Jadę południową trasą wschodniopruską, łączącą Prostki z Królewcem. W węźle kolejowym Korsze pociąg jedzie, trochę jakby zmienia ten tradycyjny kierunek i jedzie bardziej na południe.
Proszę Państwa, ta przestrzenna wyobraźnia moja, myślę, że ma dosyć istotne znaczenie, ponieważ ja w sposób bardzo pokojowy, nie wiążący się z koniecznością naruszania granic czy ich zmieniania, integruję w swojej świadomości dwie warstwy tego regionu, prawda? Takie przestrzenne, tak? Które na siebie się nałożyły z różnymi konsekwencjami, o których tutaj nie będę mówił. Jadąc, proszę Państwa, tym pociągiem, to też może być zaraz ważne w kontekście pewnej teoretycznego uogólnienia, otwieram czytnik, na który prenumeruję tygodnik Die Zeit już od wielu lat, tak? I czytam artykuł o Muzeum Edwarda Muncha, nowym Muzeum Edwarda Muncha w Oslo, które właśnie 22 października będzie otwarte. Czytając ten artykuł, w zasadzie się śmieję, bo funkcjonuje, zobaczcie Państwo, moja przestrzenność się rozszerza, tak, w jakiś dosyć zaskakujący sposób, ponieważ czytam na czytniku tygodnik, który przyszedł z Niemiec, artykuł o muzeum, nowym Muzeum Muncha w Oslo, prawda? I co się dzieje, tak? Proszę Państwa, mi się to oczywiście od razu linkuje, tak? Użyję tego nowego czasownika, linkuje mi się z dzisiejszą konferencją, prawda? Bo Munch, myślę, że w perspektywie norweskiej, myślę, że to jest taka postać, która tworzy z Norwegii też region, tak? Czyli jakby tworzy swego rodzaju region w takim tożsamościowym znaczeniu dla pewnie bardzo wielu Norwegów, ale także dla wielu obywateli świata, prawda? Którzy specjalnie, oczywiście można jeszcze coś innego robić tam, ale jadą, żeby zobaczyć teraz to nowe muzeum. Już nie będę o nim mówił, bo to by zajęło 20 minut, a już wyczerpałem 3 minuty. I teraz, proszę Państwa, przejdę do moim zdaniem bardzo inspirującej koncepcji. Nie wiem, czy właśnie jestem zdziwiony, bo już paru architektów pytałem o to i oni nie znają tej koncepcji. To jest koncepcja Christophera Aleksandra, koncepcja języka wzorów i wzajemnego dopasowania. Pewnego smaczku albo pikanterii tej postaci w Polsce, jej recepcji w Polsce nadaje fakt, że jego fundamentalna praca Język wzorców, 1300 chyba stron, została opublikowana wyłącznie dzięki inicjatywie psychologa społecznego Marii Lewickiej i ukazała się nakładem Gdańskiego Wydawnictwa Psychologicznego. Więc być może architekci w ogóle, przynajmniej niektórzy nie wiedzą w ogóle, że taka fundamentalna praca ukazała się w Polsce. No w tej chwili już jest nie do kupienia, podobno może na Allegro jeszcze można ją kupić.
Proszę Państwa, Aleksander zaproponował taką perspektywę, która moim zdaniem jest bardzo przyjazna, jest uniwersalna, jednocześnie można ją odnieść bardzo dobrze także do realiów naszego regionu. Tak? Już przed chwilą zobaczyliście Państwo, że mój region trochę pewnie się różni, ma pewne elementy są wspólne, ale pewne elementy są w nim wyjątkowe. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że gdybym jechał tym Intercity parę lat wcześniej, no to myślę, że mógłby się nazywać spokojnie też Der Fischer, prawda? Czyli rybak, tak? Czyli nazwa mogłaby pozostać taka sama. No ale to tak na marginesie. Proszę Państwa, na czym polega ta koncepcja dopasowania? Aleksander twierdzi, że dobre dopasowanie, chodzi o dopasowanie, proszę Państwa, ludzkich potrzeb lub żądań i możliwych norm fizycznych. I dobre dopasowanie tych dwóch elementów jest trudne do uchwycenia, ponieważ to, co jest dopasowane, nie rzuca się w oczy. Jest to dosyć wyrafinowana koncepcja, nie będę w stanie wszystkich elementów tutaj jakby omówić, ale może kilka muszę jeszcze dopowiedzieć, żeby potem pokazać Państwu kilka fotografii, tak? Bo to będzie właściwie głównym celem mojego wystąpienia. W kulturach, Aleksander dzieli kultury na nieświadome i świadome. W kulturach nieświadomych, w których nie kształci się architektów, czy nie kształciło się architektów, nie kształci, bo takie kultury dzisiaj też rzeczywiście jeszcze istnieją, mamy do czynienia z niesformalizowanym procesem uczenia się, jak tworzyć formy przez naśladowanie i korygowanie. W kulturach świadomych, tam gdzie działają architekci, tworzenie form jest oparte na nauczaniu akademickim prowadzonym według określonych zasad. Proces nieświadomy ma strukturę, która czyni go homeostatycznym, czyli samoorganizującym się i dzięki temu powołuje on do istnienia dobrze dopasowane formy, nawet mimo postępujących zmian rzeczywistości. Z kolei w procesach świadomych homeostatyczny charakter procesu tworzenia został naruszony, także tworzenie form, które są niedopasowane do swoich kontekstów treściowych, staje się nie tylko możliwe, ale i prawdopodobne. Czyli, proszę Państwa, ta koncepcja ma w sobie taką niezwykle silną determinację, żeby poszukiwać pewnej teorii całości i porządku, opartej na spoistości, która wynika z powiązania części z całością. I ta idea całościowości w architekturze ma prowadzić do przełamania aglomeracyjnego charakteru obiektów, A właściwie nawet do uzyskania na przykład budynków, które będą zasługiwały na miano dzieł sztuki. I tutaj właśnie muszę bardzo się już tutaj skracać, jeśli chodzi o te kwestie teoretyczne. Takie dwie motywacje, tak, że w tym też są, tak, że podkreślana jest wartość dawnej, tradycyjnej, naturalnej architektury, które nam się wszystkich podobają i do których tęsknimy. I drugie założenie jest takie, że człowiek dąży do ograniczonej liczby form prostych i silnych. Proszę Państwa, no tutaj jeszcze bym chciał troszeczkę teoretycznie, ale już chciałbym Państwu pokazać teraz, mam tutaj, mógłbym przygotować tych przykładów. Chcę Państwu pokazać w pewnej jakby, może to jest taka, no jak mówię, to jest dosyć przemyślane, tylko nie jestem w stanie tego aż tak dokładnie dzisiaj Państwu powiedzieć, ale myślę, że na tyle to będzie przejrzyste. Chciałbym Państwu pokazać przykłady dopasowania i niedopasowania w krajobrazie małych mazurskich miast, czy mniejszych mazurskich miast i także terenów wiejskich. Tutaj przeskoczymy wszystko zaraz. O, to będą przykłady z tego miasta. To jest Giżycko, ale może zaczniemy od takiego przykładu. No właśnie pytanie, czy to można trochę przewrotnie tą koncepcję Aleksandra zinterpretować. To jest, proszę Państwa, kurnik, który stoi na obrzeżach miasta. W jego pobliżu dokonuje się bardzo żywiołowa suburbanizacja. Tak? No, ja aż takiej wielkiej różnicy między kurnikiem a terenem suburbanizowanym nie widzę, więc można byłoby się zastanowić, czy przypadkiem architekt no, nie inspirował się tak sąsiedztwem w jakiś sposób. Może działo się to nie do końca świadomie, tak? Ja oczywiście trochę nadinterpretuję, tak? No to właśnie są obszary suburbanizowane. Na tym, proszę Państwa, może poprzestańmy. Natomiast teraz chcę Państwu zwrócić uwagę, te fotografie może nie będą aż takie, są, tak, ale trudno byłoby zrobić pewnie lepsze. Chcę Państwu pokazać bardzo ciekawy przykład, także w dłuższym historycznym trwaniu właśnie tego dopasowania. Mówimy o placu, głównym placu w Giżycku, placu Grunwaldzkim. To jest, proszę Państwa, plac, na którym zieleń jest pierwotnie czysto polityczna. Tak? To jest nasadzenie dębu, który symbolizuje zwycięstwo w plebiscycie w 1920 roku.
A do tego dębu prowadzi aleja stworzona z lip w kształcie litery V, Wiktoria, prawda? Oprócz tego jeszcze są inne nasadzenia, też są drzewa. Proszę Państwa, ta polityczna treść całkowicie wywietrzała, tak? Nie ma jej na tym placu. Natomiast, proszę Państwa, ten plac się dzisiaj bardzo ciekawie linkuje ze zmianami klimatu. Czyli jest fantastycznym przykładem, właściwie gotowym dopasowania się do zmian klimatycznych. Dlaczego, proszę Państwa? Ja kiedyś sobie tam usiadłem na tym placu i coś mnie tknęło, tak, że wiesz co, policz, ile jest drzew na tym placu. To są wszystko drzewa z 20. lat, z początku 20. lat XX wieku. Zacząłem liczyć, proszę Państwa, i sam się zdumiałem liczbą tych drzew, które dają fantastyczny, migotliwy cień. Poprosiłem koleżankę architektkę, która nas słucha, dzień dobry Ewo, która po prostu policzyła mi, na ile metrów kwadratowych przypada jedno drzewo. Na 120 metrów kwadratowych, czyli skojarzyło mi się to z wygodnym mieszkaniem, prawda? Jakby tak to wygląda. Taka ciekawostka, proszę Państwa, że zaraz Państwo, no właśnie, zaraz ujawnię, tylko nim, proszę Państwa, ujawnię, to powiem, że zrobiłem taki mały eksperyment, zapytałem kilkunastu mieszkańców Giżycka, którzy ten plac doskonale znają, ile jest drzew w tym placu grunwaldzkim. Muszę Państwu powiedzieć, że wszystkie odpowiedzi było kompletne niedoszacowanie tej ilości drzew, tak? 20, 30, 40, a tych drzew jest, proszę Państwa, prawie 100. Na takim niewielkim placu. Ale proszę Państwa, zobaczcie Państwo, co to jest jakby pewne, zobaczcie Państwo, dopasowanie, które się moim zdaniem wytworzyło troszeczkę jakby, nie wytworzyło się w wyniku świadomej, intencjonalnej działalności człowieka, tak? Polityczność, przemiany, te drzewa stoją, tak? I tworzą, wiecie Państwo, co one tworzą? Migotliwy cień. To jest wyjątkowy cień. Migotliwy cień jest wyjątkowym, nie jest zimnym, jest ciepłym, fantastycznym cieniem. To jesteśmy dalej, proszę Państwa, właściwie na tym placu. I tutaj mamy już, ktoś prawdopodobnie, znaczy to jest akurat pomysł byłego burmistrza, żeby zbudować tutaj taką małą agorkę, tak, w postaci takiego skweru z rzeźbą, która obchodziła 2 lata temu 18 lat, była uroczystość. Ale najistotniejszym elementem tego placyku, proszę Państwa, są ławki, które stoją tak amfiteatralnie, które ewidentnie prowokują ludzi i rzeczywiście ci ludzie tam siedzą, tak? Nie tylko starsi mieszkańcy, ale także starsi. Jest to po prostu absolutnie miejsce publiczne, tak? Nie muszę Państwu tłumaczyć, jaką to ma wartość. W tle mamy kino Fala, nieczynne, które popada w ruinę. Tutaj Chciałbym podziękować też przy okazji panu Dariuszowi Bartonowi, bo właśnie między innymi wokół tego kina prowadzi, no jakaś tam koalicja może nie, ale wspólna praca była, żeby to kino uratować. Aby w konsekwencji, gdyby to się udało, prawda, z tyłu, proszę Państwa, jeszcze jest, tego nie widać, jest spora przestrzeń, gdzie rosną, oprócz tam jakichś drobniejszych drzew, rosną dwa gigantyczne, w fantastycznym stanie, jeden dąb, drugi jesion. Cała ta przestrzeń mogłaby się jeszcze bardziej jakby stać taką fajną przestrzenią publiczną, ulokowaną w samym centrum niewielkiego mazurskiego miasta. Ale powiem Państwu, że no, był zamach na to kino, prawda? Deweloper przy współpracy lokalnych władz chciał to po prostu przejąć i prawdopodobnie powstałby kolejny dyskont, tak, czy być może jakiś apartamentowiec. Tak? No, na razie sprawa się udało pohamować. Czyli proszę Państwa, też myślę, że ten przykład tego placu pokazuje, że to wzajemne dopasowanie się jest czymś dynamicznym, tak? Czyli po prostu to jest jeden z przykładów, tak? Jeszcze są w Giżycku co najmniej trzy przykłady. To jest walka o las miejski i walka o zastopowanie budowy gigantycznego hotelu w takiej strefie ochronnej za kanałem Łuczańskim w Giżycku. Za każdym razem, proszę Państwa, istnieje realna, duża siła społeczna, tak? Oczywiście ma po drugiej stronie czasami rywala w postaci lasów państwowych i to ta walka nie jest zbyt równa, ale jest to ewidentnie obserwowalna, empirycznie widzialna zmiana świadomościowa także wśród mieszkańców Giżycka. O, jeszcze ten skwer. No właśnie, proszę Państwa, co byście powiedzieli na to dopasowanie, tak? To jest piekarnia, która kilka tygodni temu przestała istnieć, po ponad 60 latach istnienia. Ostatnia prawdziwa piekarnia rzemieślnicza w mieście, wszystkie pozostałe to są, pracują na półproduktach przemysłowych. Została zlikwidowana. Tak, proszę Państwa, budynek jest taki, jaki jest, tam 1906 rok, niby lokal jest z PRL-u, ale proszę Państwa, podstawą jest chleb, tak? Jakby i ten prawdziwy chleb, tak? I ludzie nie potrzebują tutaj jakichś ekscesów, tak? W postaci, po prostu ta piekarnia przez dziesiątki lat wychowała, można powiedzieć, w zdrowiu kolejne pokolenia mieszkańców miasta. I chcę Państwu troszeczkę, jak pokazuję te przykłady, żeby też pokazać taką pewną moją pewną elastyczność, tak, w podejściu do tej koncepcji. Bardzo żałuję, że nie mogłem jej tak bardziej precyzyjnie i dokładnie Państwu przedstawić. To jest, proszę Państwa, nowy zupełnie, nowa obecność w Giżycku.
Grota, tak się to nazywa, bo tak się nazywała zawsze, to jest bunkier, który został obudowany i w tej chwili jest tutaj, proszę Państwa, włoska restauracja, tak? Ale zadbano o to na przykład, że jak jest taka pogoda, jest już ciemno, to ten bunkier jest w środku, ale go widać na zewnątrz, tak? Po prostu odbija się na zewnątrz. I tworzy to rzeczywiście, no i proszę Państwa, no włoska restauracja, włoski zaułek. I teraz pytanie o dopasowanie, tak? No i tutaj trzeba byłoby sięgnąć do biografii właściciela, który na początku lat 90. spędził kilka lat na budowie we Włoszech. Ja rozmawiając z nim, śmiałem się, że mówię, słuchaj, no ewidentnie próbujesz przesunąć Giżycko na południe, tak, w stronę Włoch. I teraz on się, no myślę, że coś w tym jest, tak, że i czy to przesunięcie jest dopasowaniem, czy nie. Ja bym tutaj w tym kontekście traktował to jako też dopasowanie do pewnych marzeń. Już kończę. No tutaj pominę, tylko pokażę Państwu może, no to jest też ciekawy przykład, zupełnie spontaniczny, ale zostawmy go. Tereny wiejskie, tak? To bardzo króciutko, to Sztynort pominę, bardzo ciekawa osada wolności, ale to miałem już na wieś zejść. No to macie Państwo przykład ewidentnego niedopasowania, to jest jedno ze stu kilkudziesięciu miejsc. Zobaczcie Państwo, jak w tej chwili są poszatkowane działki, tak? To wszystko będzie zabudowane za jakąś chwilę. To jest akurat jezioro Harsz na trasie do Sztynortu właśnie w Wielkich Jeziorach. Ale tu, proszę Państwa, już kończę, naprawdę kończę. To może to nie wiem, czy Państwo będziecie to widzieli. Po prostu miejsce, które dobrze znam, to jest taka restauracja po tej stronie i z tego tarasu tej restauracji zostało to zdjęcie zrobione. I tylko właściwie może bez komentarza, tak? Po lewej stronie, no właściwie słabo generalnie jest widać, tak? Ale <laughs> proszę Państwa, po prawej stronie widzicie Państwo dach stodoły i tam jest obejście, tak, z czasów przedwojennych, prawda? Generalnie jak Państwo byście tam się znaleźli w okolicach Wielkich Jezior, to pewnie nie tylko tam. W tamtych czasach raczej budowano w jakimś takim wgłębieniu, prawda? Mówimy o takiej zabudowie kolonijnej oczywiście, prawda? Obok stoją domy, no, nowe już, tak, które stoją na wzgórzach, prawda? No ja bym to skomentował tak, proszę Państwa, że nie wydaje mi się, żebyśmy tu mieli jakiś wielki zgrzyt, ale pamiętajmy też o tym, że już nie ma tych wgłębień. Już są wszystkie zajęte, prawda? Więc nawet jeśli by ktoś chciał nawiązywać do tej tradycyjnej budowy, to się nie uda. I ostatnia Ostatni ten. No tak na pożegnanie, proszę Państwa, stoją dwa domy, tak? Jeden jest stary, drugi jest nowy. Ciekawe, czy Państwo byście zgadli. Pewnie zgadniecie, bo troszeczkę widać tą różnicę, ale nie aż tak bardzo. Tutaj skończę. No i proszę Państwa, ja mam taką propozycję, żeby na wielkich jeziorach traktować jezioro jako dominantę. Prawda? To jest oczywiście trochę przewrotne, czyli dopasowywać się raczej do... A, i także, proszę Państwa, tu jest też jezioro, tylko że już go nie ma, tak? Już zostało, już po prostu zarosło, tak, w wyniku... Więc to jest też ten krajobraz, gdzie kiedyś była woda, prawda? No i proszę Państwa, no już to może to skończę, to jest też jakiś rodzaj dopasowania, prawda? Woda to żeglarze, a to jest, proszę Państwa, pierwsza w Europie, może ostatnia toaleta na wodzie, prawda? Czyli na barce żeglarze podpływają i też załatwiają pewne potrzeby, więc dopasowanie do potrzeb może mieć też taki charakter. No i to może tyle. Trochę brakuje mi takiego, jeszcze chciałem Państwu trochę pofilozofować, ale już się nie da. Może w dyskusji. Dziękuję Państwu.